W osiemdziesiątą czwartą rocznicę zagłady polskich profesorów we Lwowie arcybiskup Mieczysław Mokrzycki poprowadził modlitwę za poległych. Wierni miasta Lwowa przy udziale duchowieństwa uczcili pamięć polskich profesorów, członków ich rodzin, przyjaciół, rozstrzelanych przez hitlerowców osiemdziesiąt cztery lata temu na wzgórzach Wuleckich. czwartego lipca z inicjatywy Politechniki Lwowskiej i Politechniki Wrocławskiej pod pomnikiem wzniesionym w dwa tysiące jedenastym roku złożono kwiaty. Po odśpiewaniu hymnów państwowych Polski i Ukrainy delegacje uczelni z Lwowa i z Polski, Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie oraz przedstawiciele władz lokalnych oddali hołd ofiarom. Również Polacy z Lwowa tradycyjnie zgromadzili się przy symbolicznym nagrobku z krzyżem, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku postawiły rodziny poległych naukowców. U stóp pomnika złożono kwiaty i zapalono znicze. Na zaproszenie organizatorów wspólną modlitwę poprowadził arcybiskup Mieczysław Mokrzycki z księżmi obu obrządków. Tegoż dnia w kościele świętej Marii Magdaleny z błogosławieństwem metropolita lwowskiego ksiądz proboszcz Artur Stronczewski odprawił mszę świętą w intencji poległych polskich profesorów i nowych bohaterów Ukrainy, którzy zginęli w ostatnich dniach wojny. W wydarzeniach brali udział przedstawiciele Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie, Lwowskiej Administracji Wojskowej, przedstawiciele władz miasta Lwowa oraz przedstawiciele wyższych uczelni.
Prosząc, aby ich cierpienie przyniosło błogosławiony owoc pokoju i prawdy.
З духами спочилих праведних, душі слуг твоїх спасе упокой.